Chłodny październikowy dzień w Krakowie, dwa tysiące piętnasty rok. Muzeum Narodowe tętniło życiem podczas specjalnej wystawy polskiego malarstwa modernistycznego. Wśród zwiedzających była rodzina Nowaków: Tomasz, Anna i ich ośmioletnia córka Maja. Dziewczynka ubrana w czerwony płaszczyk z fascynacją przyglądała się wielkoformatowym obrazom, podczas gdy jej rodzice rozmawiali z przewodnikiem o szczegółach ekspozycji. Maju, trzymaj się blisko, powiedziała Anna, zauważając, jak dziewczynka z zachwytem podchodzi do kolejnych dzieł sztuki. Zaraz przejdziemy do następnej sali. Dobrze, mamo, odpowiedziała Maja, nie odrywając wzroku od hipnotyzujących kolorów obrazu Wojciecha Fangora. Tomasz rozmawiał z przewodnikiem o technice artysty, gdy Anna zorientowała się, że nie widzi córki. Tomasz, widziałeś Maję? Zapytała, rozglądając się niespokojnie. Była tuż obok ciebie, odpowiedział natychmiast, przerywając rozmowę. Maja, zawołała Anna, czując narastający niepokój. Jej głos odbił się echem po wysokich ścianach galerii. W ciągu kilku minut cały personel muzeum został postawiony na nogi. Ogłoszono komunikat przez system nagłośnienia, a ochrona rozpoczęła systematyczne przeszukiwanie wszystkich sal. Kamery bezpieczeństwa pokazały Maję idącą w kierunku mniej uczęszczanej części wystawy, gdzie prezentowano mniej znane dzieła z początku dwudziestego wieku. Na ostatnim nagraniu widać było, jak dziewczynka wchodzi do sali, ale nie zarejestrowano jej wyjścia. To niemożliwe, powiedział Adam Kowalski, kierownik ochrony muzeum, przeglądając nagrania. Sprawdziliśmy każdy kąt tej sali. Nie ma żadnych ślepych punktów na kamerach, żadnych ukrytych przejść. Policja przybyła w ciągu trzydziestu minut. Muzeum zostało zamknięte, a wszyscy zwiedzający przesłuchani. Rozpoczęto zakrojoną na szeroką skalę akcję poszukiwawczą, która objęła nie tylko budynek muzeum, ale również okoliczne parki i ulice. Wieczorem w lokalnych mediach pojawiły się pierwsze informacje o zaginięciu. Ośmioletnia dziewczynka zaginęła w Muzeum Narodowym w Krakowie, brzmiały nagłówki. Zdjęcie uśmiechniętej Mai w czerwonym płaszczyku stało się symbolem jednej z najbardziej tajemniczych spraw w historii miasta. Przesłuchano dziesiątki świadków, sprawdzono setki godzin nagrań z kamer miejskich, zaangażowano najlepszych detektywów, wszystko bezskutecznie. Maja Nowak jakby rozpłynęła się w powietrzu. To moja wina, szeptała Anna, siedząc w pustym mieszkaniu miesiąc po zaginięciu córki. Powinnam była jej pilnować. To nie twoja wina, odpowiedział Tomasz, choć w jego głosie brzmiała pustka. Zrobimy wszystko, żeby ją znaleźć. Ale mijały tygodnie, miesiące, a potem lata, bez żadnego śladu.
Sprawa Mai stopniowo przesuwała się z pierwszych stron gazet do archiwów policyjnych. Dla opinii publicznej stała się jedną z wielu nierozwiązanych zagadek, ale dla Nowaków każdy dzień był nieustającym koszmarem. Pięć lat po zaginięciu Tomasz i Anna rozwiedli się, nie mogąc udźwignąć ciężaru straty. Tomasz przeprowadził się do Wrocławia, gdzie próbował zacząć nowe życie. Anna została w Krakowie, jakby nie mogła opuścić miasta, w którym zniknęła jej córka. Pracowała jako nauczycielka w szkole podstawowej, a każdego roku w rocznicę zaginięcia Mai organizowała Marsz Pamięci, który z czasem przyciągał coraz mniej uczestników. Tymczasem w muzeum życie toczyło się dalej. Wymieniono system bezpieczeństwa, przeprowadzono szereg remontów, a historia zaginionej dziewczynki stała się mroczną legendą, opowiadaną szeptem przez nowych pracowników. Kraków, dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Dziesięć lat po zaginięciu Mai. Muzeum Narodowe przygotowywało się do generalnego remontu skrzydła modernistycznego. Michał Wiśniewski, trzydziestoośmioletni kustosz odpowiedzialny za kolekcję polskiego malarstwa dwudziestego wieku, nadzorował demontaż ekspozycji. Panie Wiśniewski, co robimy z obrazami z sali wschodniej? Zapytała Julia, młoda asystentka, która dołączyła do zespołu zaledwie kilka miesięcy wcześniej. Wszystkie dzieła trzeba zabezpieczyć i przenieść do magazynu, odpowiedział Michał, przeglądając listę inwentaryzacyjną. Szczególnie ostrożnie z obrazami Fangora i Nowosielskiego. Są niezwykle cenne. Julia skinęła głową i ruszyła w kierunku wschodniej sali. Michał podążył za nią, czując dziwny niepokój. Ta część muzeum zawsze wywoływała w nim dyskomfort, choć pracował tutaj od ponad pięciu lat. Może to przez historię zaginionej dziewczynki, którą opowiedziano mu podczas pierwszego dnia pracy. Zaczniemy od tej ściany, powiedział, wskazując na szereg obrazów o mniejszych formatach. Praca postępowała sprawnie. Każdy obraz był ostrożnie zdejmowany ze ściany, zabezpieczany i przenoszony do specjalnie przygotowanych skrzyń. Gdy doszli do niewielkiego obrazu Tadeusza Kantora, Michał zauważył coś dziwnego. Podaj mi latarkę, poprosił Julię, przyglądając się ścianie za obrazem. Gdy oświetlił miejsce, jego serce zamarło. Na białej ścianie, częściowo zakryta przez ramę obrazu, widniała odciśnięta dłoń. Mała, dziecięca dłoń, odciśnięta w farbie czy może w kurzu, ale wyraźnie widoczna. Julia, widzisz to? Zapytał, czując, jak po plecach przebiega mu dreszcz. To wygląda jak odcisk dłoni dziecka, odpowiedziała, nachylając się bliżej. Michał poczuł, jak jego profesjonalny dystans ustępuje miejsca głębokiemu niepokojowi. Ten obraz wisi tu od... Zaczął gorączkowo przeszukując pamięć, od wystawy modernistycznej w dwa tysiące piętnastym roku. Tej samej, podczas której zaginęła ta dziewczynka? Zapytała Julia, a jej głos stał się cichszy.
Michał powoli skinął głową. Musimy zgłosić to kierownictwu i policji. W ciągu kilku godzin sala została zamknięta, a zespół techników policyjnych badał tajemniczy odcisk. Wiadomość rozeszła się błyskawicznie wśród pracowników muzeum, wywołując falę spekulacji i powracających wspomnień o tragicznym wydarzeniu sprzed dekady. To może być zwykły zbieg okoliczności, powiedział Marcin Dębski, obecny kierownik ochrony muzeum. Dzieci często dotykają eksponatów mimo zakazów. Ale ten obraz wisiał tam od dnia zaginięcia, odpowiedział Michał. I nikt wcześniej nie zauważył tego odcisku, bo był częściowo zasłonięty ramą. Technik policyjny ostrożnie pobrał próbki i wykonał dokumentację fotograficzną. Będziemy w stanie określić, czy to odcisk dłoni zaginionej dziewczynki, wyjaśnił. Mamy jej odciski palców z domu rodzinnego. Michał nie mógł przestać myśleć o tej sprawie, nawet po powrocie do domu. Przeglądał stare artykuły o zaginięciu Mai Nowak, szukając jakichkolwiek wskazówek, które mogłyby połączyć się z dzisiejszym odkryciem. Jeden szczegół szczególnie zwrócił jego uwagę. Według zeznań świadków, Maja była zafascynowana obrazami Kantora podczas zwiedzania wystawy. Następnego dnia wrócił do muzeum wcześniej niż zwykle. Chciał jeszcze raz przyjrzeć się miejscu odkrycia, zanim zostanie całkowicie zmienione przez remont. Panie Wiśniewski, zatrzymała go przy wejściu starsza ochroniarka, pani Zofia. Słyszałam o wczorajszym znalezisku. Tak, to dość niepokojące, przyznał. Wie pan, zaczęła kobieta, rozglądając się, jakby chciała upewnić się, że nikt ich nie podsłuchuje. Pracuję tu od ponad piętnastu lat. Byłam na służbie, gdy ta mała zaginęła. Michał poczuł, jak jego zainteresowanie wzrasta. Naprawdę? Czy pamięta pani coś szczególnego z tamtego dnia? Oficjalnie wszystko zostało zapisane w raportach, odpowiedziała wymijająco. Ale zawsze było coś, co mnie niepokoiło. Ta sala, gdzie wczoraj znalazł pan odcisk, przez pewien czas po zaginięciu dziewczynki słyszałam tam dziwne dźwięki, jakby ciche pukanie. Pukanie? Zgłaszała to pani? Oczywiście. Przeszukali wszystko jeszcze raz, nawet sprawdzili ściany pod kątem pustych przestrzeni. Nic nie znaleźli, a mnie uznano za przewrażliwioną starszą panią, westchnęła. Po kilku tygodniach dźwięki ustały. Może rzeczywiście to była tylko moja wyobraźnia. Michał podziękował za informację i ruszył w kierunku sali wschodniej. Odkrycie odcisku dłoni i opowieść pani Zofii rozbudziły w nim determinację, by dowiedzieć się, co naprawdę stało się z Mają Nowak. Sprawa, którą większość ludzi uznała za zamkniętą, nagle otworzyła się na nowo, a on znalazł się w jej centrum. Wiadomość o odkryciu odcisku dłoni za obrazem szybko trafiła do mediów. Nowy trop w sprawie zaginionej przed dekadą dziewczynki, krzyczały nagłówki.
Sprawa Mai Nowak powróciła na pierwsze strony gazet i do głównych wydań wiadomości telewizyjnych. Anna Nowak, która przez lata nie straciła nadziei na odnalezienie córki, natychmiast skontaktowała się z policją i muzeum. Tomasz przerwał pracę we Wrocławiu i przyjechał do Krakowa pierwszym porannym pociągiem. Dziesięć lat, powiedział, spotykając się z byłą żoną w kawiarni naprzeciwko muzeum. Dziesięć lat bez żadnego śladu, a teraz to. Anna wyglądała na wyczerpaną, ale w jej oczach pojawił się dawno niewidziany błysk. To musi coś znaczyć, Tomasz. Ona tam była. Zostawiła ślad. Michał Wiśniewski został wyznaczony jako łącznik między muzeum a rodziną Nowaków i policją. To on wprowadził Annę i Tomasza do sali, gdzie znaleziono odcisk. Obraz wisiał dokładnie tutaj, wyjaśnił, wskazując na teraz już pustą ścianę. Odcisk był częściowo zasłonięty ramą, dlatego przez tyle lat nikt go nie zauważył. Anna podeszła do ściany i delikatnie dotknęła miejsca, gdzie jej córka mogła zostawić swój ostatni ślad. Co tu się stało, Maju? Wyszeptała. Tymczasem policja wznowiła śledztwo z pełną intensywnością. Komisarz Piotr Adamski, który prowadził sprawę od początku, mimo że mógł już przejść na emeryturę, wrócił, by dokończyć to, co rozpoczął dziesięć lat temu. Przeanalizujemy wszystko od nowa, zapewnił rodzinę podczas spotkania w komendzie. Mamy teraz nowe technologie, lepsze metody i mamy ten odcisk. Laboratorium potwierdziło, że należy do Mai. Michał, mimo że nie był oficjalnie częścią śledztwa, nie mógł przestać myśleć o sprawie. Wieczorami przeglądał plany muzeum, stare zdjęcia, dokumentację remontów. Szukał czegoś, co mogłoby wyjaśnić, jak dziecko mogło zniknąć w pozornie zamkniętej przestrzeni. Trzy dni po odkryciu odcisku, podczas kolejnego spotkania z Anną i Tomaszem, Michał podzielił się swoimi przemyśleniami. W dwa tysiące piętnastym roku, tuż przed otwarciem wystawy modernistycznej, w tej części muzeum przeprowadzono drobne prace remontowe, wyjaśnił, rozkładając stare plany budynku. Głównie chodziło o odświeżenie ścian i modernizację oświetlenia, ale zawahał się. Znalazłem wzmiankę o zamurowanym przejściu do starego magazynu. Zamurowanym przejściu? Powtórzył Tomasz, pochylając się nad planami. Tak, ta część budynku jest najstarsza, pochodzi z końca dziewiętnastego wieku. Przez lata układ pomieszczeń był wielokrotnie modyfikowany. Ten magazyn został wyłączony z użytku w latach dziewięćdziesiątych, a przejście do niego zamurowano podczas remontu w dwa tysiące piętnastym roku. Anna spojrzała na niego z mieszaniną nadziei i niedowierzania. Sugeruje pan, że Maja mogła tam trafić? Ale jak? I dlaczego nikt tego nie sprawdził podczas poszukiwań? Według dokumentacji przejście zostało zamurowane tydzień przed otwarciem wystawy. W dniu zaginięcia Mai powinno być już niedostępne, wyjaśnił Michał.
Ale co, jeśli prace nie zostały dokończone? Albo zostały wykonane niestarannie? Komisarz Adamski, gdy przedstawiono mu tę teorię, początkowo był sceptyczny. Sprawdziliśmy cały budynek, łącznie ze wszystkimi magazynami i pomieszczeniami technicznymi, argumentował. Ale czy sprawdzili państwo pomieszczenie, które oficjalnie nie istniało? Zapytał Michał. Które według dokumentacji było już niedostępne. Po długiej dyskusji komisarz zgodził się na sprawdzenie tej możliwości. Następnego dnia zespół techników rozpoczął badanie ściany w pobliżu miejsca, gdzie znaleziono odcisk dłoni. Struktura ściany jest tu inna, potwierdził technik, używając specjalistycznego sprzętu. Definitywnie jest tu zamurowane przejście, zgodnie z planami. Czy możemy zobaczyć, co jest po drugiej stronie? Zapytał Tomasz, nie spuszczając wzroku z miejsca badań. Uzyskanie odpowiednich pozwoleń zajęło kolejne dwa dni. W końcu, w obecności przedstawicieli policji, muzeum oraz Anny i Tomasza, rozpoczęto ostrożne wyburzanie części ściany. Pierwszym, co zauważyli po utworzeniu niewielkiego otworu, był zapach stęchlizny i kurzu. Technik oświetlił wnętrze latarką. Widzę pomieszczenie, powiedział. Niewielkie, może trzy na cztery metry, pełne starych ram, kartonów. Gdy otwór był wystarczająco duży, by człowiek mógł się przez niego przecisnąć, komisarz Adamski zatrzymał pracę. Teraz wejdą tam tylko technicy policyjni, zarządził. To potencjalne miejsce przestępstwa. Anna zacisnęła dłoń na ramieniu Tomasza. Ona tam jest? Zapytała drżącym głosem. Nasza córka tam jest? Komisarz spojrzał na nią ze współczuciem. Jeszcze nie wiemy, pani Nowak. Proszę dać nam czas na dokładne zbadanie tego miejsca. Podczas gdy technicy pracowali wewnątrz odkrytego pomieszczenia, na zewnątrz panowała napięta cisza. Michał obserwował twarze Anny i Tomasza, nadzieję mieszającą się ze strachem, determinację z rezygnacją. Te dziesięć lat musiało być dla nich niewyobrażalnym koszmarem. Po niemal godzinie jeden z techników wyszedł z pomieszczenia, trzymając coś w dłoni. Podszedł do komisarza i przekazał mu znalezisko. Adamski przez chwilę patrzył na przedmiot, po czym powoli skierował się w stronę rodziców Mai. Państwo Nowak, zaczął cicho, znaleźliśmy to wewnątrz. Na jego wyciągniętej dłoni leżała mała, czerwona wstążka do włosów. Anna zakryła usta dłonią. To jej. Maja miała taką we włosach, gdy zaginęła. Odkrycie wstążki Mai w zamurowanym pomieszczeniu wywołało szok i intensyfikację działań policji. Komisarz Adamski zarządził całkowite wyburzenie ściany i dokładne przeszukanie magazynu. Znajdziemy odpowiedzi, zapewnił Annę i Tomasza, choć w jego głosie można było wyczuć ostrożność. Po dziesięciu latach od zaginięcia dziecka szanse na szczęśliwe zakończenie były minimalne. Wyburzanie ściany zakończono późnym wieczorem.
Za nią rzeczywiście znajdował się stary magazyn, zapomniany i zakurzony, wypełniony starymi ramami do obrazów, zniszczonymi meblami i kartonami z dokumentacją. Jak ona mogła się tam dostać? Pytał Tomasz, obserwując pracę techników. Przejście miało być zamurowane. Według naszych ustaleń, odpowiedział Michał, który nie opuścił muzeum mimo późnej pory, ekipa remontowa nie dokończyła prac w dniu, w którym planowano zamurowanie przejścia. Zostawili je zabezpieczone prowizorycznie, z zamiarem dokończenia następnego dnia. A następnego dnia rozpoczynała się wystawa, dodała Anna, zaczynając rozumieć. Maja mogła znaleźć to niedokończone przejście i z ciekawości wejść do środka, dokończył Tomasz. Zawsze była ciekawska. Prace poszukiwawcze trwały przez całą noc. Każdy centymetr kwadratowy magazynu był dokładnie badany, każdy przedmiot ostrożnie odstawiany na bok i katalogowany. Oprócz wstążki znaleziono jeszcze kilka przedmiotów, które mogły należeć do Mai: gumka do mazania, mały ołówek z nadgryzionym końcem, a nawet fragmenty materiału, który mógł pochodzić z jej czerwonego płaszczyka. Ale najbardziej wstrząsającym odkryciem były ślady na wewnętrznej stronie zamurowanego przejścia, zadrapania i odciski palców na zaprawie murarskiej, jakby ktoś próbował wydostać się z zamkniętej przestrzeni. O świcie komisarz Adamski poprosił Annę i Tomasza o rozmowę na osobności. Mamy już dość jasny obraz tego, co mogło się wydarzyć, powiedział cicho. Maja prawdopodobnie znalazła niedokończone przejście i z ciekawości weszła do magazynu. Drzwi mogły się za nią zatrzasnąć lub zawaliła się część prowizorycznego zabezpieczenia. Następnego dnia ekipa remontowa, nie sprawdzając wnętrza, dokończyła murowanie przejścia. Anna zakryła twarz dłońmi, a Tomasz objął ją ramieniem. Czy ona... Anna nie była w stanie dokończyć pytania. Nadal szukamy, odpowiedział komisarz. Ale muszą państwo być przygotowani na najgorsze. Około południa w najdalszym kącie magazynu za stosem starych ram technicy znaleźli to, czego wszyscy się obawiali i jednocześnie spodziewali. Małe, ludzkie szczątki, obok których leżały fragmenty czerwonego materiału. Wiadomość o odkryciu ciała Mai Nowak wstrząsnęła całą Polską. Media szeroko relacjonowały dramatyczną historię dziewczynki, która przez przypadek została zamurowana żywcem i przez dziesięć lat spoczywała zaledwie kilka metrów od miejsca, gdzie była widziana po raz ostatni. Prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie zaniedbań, które doprowadziły do tragedii. Przedstawiciele firmy remontowej, kierownictwo muzeum z dwa tysiące piętnastego roku, a nawet ówczesny zespół policyjny, wszyscy musieli odpowiedzieć na trudne pytania o to, jak mogło dojść do tak tragicznego przeoczenia.
Miesiąc po odkryciu szczątków Mai odbył się jej pogrzeb. Na cmentarzu rakowickim zebrały się setki krakowian, wielu z nich z czerwonymi wstążkami przypiętymi do ubrań, symbol pamięci o dziewczynce, która zaginęła podczas zwykłej wycieczki do muzeum. Anna i Tomasz, mimo rozwodu i lat życia osobno, stali ramię w ramię przy małej trumnie. Przynajmniej teraz wiemy, powiedział cicho Tomasz. Przez dziesięć lat wyobrażałem sobie najgorsze scenariusze. Porwanie, handel ludźmi. A ona cały czas była tam, tak blisko. Myślisz, że długo cierpiała? Zapytała Anna, patrząc pustym wzrokiem na trumnę. Eksperci mówią, że prawdopodobnie straciła przytomność dość szybko z powodu braku tlenu, odpowiedział Tomasz. Chcę w to wierzyć. Michał Wiśniewski również był obecny na pogrzebie. Stał z tyłu, obserwując ceremonię z mieszanymi uczuciami. Z jednej strony odczuwał ulgę, że rodzina Mai wreszcie poznała prawdę i mogła godnie pożegnać córkę. Z drugiej nie mógł przestać myśleć o tym, jak łatwo można było uniknąć tej tragedii, gdyby tylko ktoś dokładniej sprawdził budynek, gdyby ekipa remontowa była bardziej skrupulatna, gdyby... Po pogrzebie podszedł do Anny i Tomasza, by złożyć kondolencje. Dziękujemy za wszystko, co pan zrobił, powiedziała Anna, ściskając jego dłoń. Gdyby nie pańska dociekliwość, może nigdy byśmy się nie dowiedzieli. Żałuję, że nie mogłem pomóc wcześniej, odpowiedział Michał. Że nikt nie pomógł wcześniej. Pan nie jest winny, zapewnił go Tomasz. Winni są ci, którzy zamknęli to przejście bez sprawdzenia, co jest w środku, i ci, którzy prowadzili poszukiwania tak powierzchownie. Śledztwo prokuratorskie trwało niemal rok. Ostatecznie zarzuty postawiono trzem osobom: kierownikowi ekipy remontowej, ówczesnemu dyrektorowi muzeum i głównemu koordynatorowi akcji poszukiwawczej z dwa tysiące piętnastego roku. Wszyscy zostali oskarżeni o nieumyślne spowodowanie śmierci poprzez rażące zaniedbanie obowiązków. Anna i Tomasz, mimo traumy, jaką przeżyli, znaleźli w sobie siłę, by przekuć tragedię w coś pozytywnego. Założyli fundację imienia Mai Nowak, która zajmowała się poprawą bezpieczeństwa dzieci w miejscach publicznych i szkoleniem służb w zakresie poszukiwania zaginionych osób. Nie chcemy, by jakakolwiek inna rodzina musiała przejść przez to, co my, mówiła Anna podczas otwarcia fundacji. Maja została zamurowana przez nieuwagę i zaniedbanie. Jej ślad, odcisk dłoni, był widoczny przez dziesięć lat, ale nikt go nie zauważył. Ile jeszcze takich śladów pozostaje niezauważonych? Ile dzieci można by uratować, gdyby tylko ktoś spojrzał uważniej?
Michał Wiśniewski został jednym z pierwszych wolontariuszy fundacji. Nadal pracował w muzeum, ale każdą wolną chwilę poświęcał na działalność społeczną. Współpracował z Anną i Tomaszem przy opracowywaniu nowych standardów bezpieczeństwa dla instytucji kultury. Sala Wschodnia Muzeum Narodowego po zakończeniu remontu została przemianowana na salę Mai Nowak. W miejscu, gdzie znaleziono odcisk jej dłoni, umieszczono pamiątkową tablicę z jej zdjęciem i historią. Miała przypominać wszystkim o tragedii, która nigdy nie powinna się wydarzyć, i o dziewczynce, która zaginęła wśród dzieł sztuki, by zostać odnalezioną dopiero dziesięć lat później. Czasami zastanawiam się, powiedział Michał do Anny podczas jednego ze spotkań fundacji, co by było, gdyby remont nie został zaplanowany na ten rok? Gdybyśmy nigdy nie zdejmowali tego obrazu. Wtedy nadal żylibyśmy w niepewności, odpowiedziała Anna. A Maja nadal byłaby uwięziona w ciemności. Teraz przynajmniej jest wolna. A my możemy ją godnie pożegnać i zadbać o to, by jej historia pomogła innym. Historia Mai Nowak stała się przestrogą i symbolem zmian w procedurach bezpieczeństwa nie tylko w Polsce, ale w muzeach i instytucjach publicznych na całym świecie. Tragedia jednej dziewczynki doprowadziła do uratowania wielu innych dzieci poprzez lepsze procedury, dokładniejsze kontrole i większą świadomość tego, jak łatwo przeoczyć coś ważnego. A mały odcisk dłoni, który przez dziesięć lat czekał cierpliwie za obrazem, aż ktoś go zauważy, stał się symbolem nadziei, że nawet po latach prawda może wyjść na jaw, a zagubione dzieci mogą zostać odnalezione i godnie pożegnane przez tych, którzy nigdy nie przestali ich kochać.